Marta i Michał nie mogli uwierzyć w swoje szczęście. Gratulujemy wygranej. Luksusowy weekend dla dwojga w Relax Resort całkowicie za darmo, przeczytała Marta w wiadomości. Konsultant zadzwonił niemal natychmiast. Oferował ekskluzywny apartament, prywatne spa i kolację przy świecach. Wszystko za darmo. Wystarczy wpłacić zwrotną kaucję pięćset złotych i podać dane karty do weryfikacji, zapewniał. Proszę zdecydować szybko, oferta wygasa za godzinę. Naciskał, gdy Michał poprosił o czas do namysłu. Coś tu nie grało. Marta szybko sprawdziła adres ośrodka w internecie. Na ekranie pojawił się widok z Google Maps. Opuszczony, zniszczony budynek. Kolejne wyszukiwanie. Relaks, resort, oszustwo. Dziesiątki wyników. Ludzie, którzy stracili pieniądze. Dzięki za ofertę, ale nie jesteśmy zainteresowani. Michał rozłączył się stanowczo. Czerwone flagi są po to, by je zauważać, zanim będzie za późno.